Wręcz bym powiedziała rewelacyjnie jak na taki zabieg. A maluch też świetnie, właśnie sobie śpi. Nawet... A oczywiście. Nie, bardzo grzeczny jest, nie ma co narzekać, naprawdę. <laughs> No właśnie, taki wujko dziadek. <laughs>
Zestarzałem się. No, to jest pierwszy z nowe, z kolejnego pokolenia, z moich chrześniaków.
No.
Mam czwórkę chrześniaków i to jest pierwszy, że tak powiem.
A my też ściskamy. Oczywiście. <laughs> Od prababci, cioci prababci. No tak. Do usłyszenia, trzymajcie się, pozdrawiamy.
Czy gdyby to była cesarka planowana, myślę, że oni by
Aha.
No, papa.
mnie ubrali, maska, strój, zdezynfekowaliby mnie i by
Aha.
Słucham?
A co?
pozwolili mi ciąć.
A to było tak na szybko?
A tutaj było tak, że Kaja była w trakcie jakby porodu naturalnego.
Nie, nie, jest, już ci daję, już. O, jasne. No i co, łobuzie?
No tak, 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 tak.
Wstaniesz? Nie wstań.
No. No jak na jednodniowy, taki nie za duży, nie za mały, no. Kupiłem mu misiaka, misiak na razie jest większy od niego.
Jednorazowy, jedno ten, jednodniowy soczek mleka.
<laughs>
Zaczęła trochę odlatywać, badając po prostu bicie serca i stwierdzili, że no kurczę, no to może oznaczać, że coś tam jest niedobrego i, i albo ryzykujemy i próbujemy dalej naturalnie, ale z, być może z różnym skutkiem, no albo tniemy i...
Rozumiem. Nie, aha. Mhm.
No pokaż się.
No.
Nie?
Hej, hejka, hejka, siemano.
Mikołaj, no wiesz co, no mógłbyś chociaż jedno oko otworzyć.
Hej, hej, hej.
Pokazać, jakie masz piękne, duże oczy.
No ma takie oczyska okrągłe, duże.
W kolorze?
Ciemny, szary, taki prawie czarny, znaczy prawie taki, no bardzo ciemny, grafitowy taki, nie?
Ciemne szary, no. Mm.
Aż dziwne, bo zazwyczaj dzieci się rodzą z takimi błękitnymi.
Mm.
Ale mógłby mieć takie ładne, takie oryginalne są.
Mm.
O, się skrzywił.
Bo no nie chcę mieć oryginalnych oczu.
Mhm.
Widać, że on jest po prostu grzecznym dzieckiem, jak się najadł, to więcej mu do życia i do szczęścia nie trzeba. Będzie sobie teraz spał, dopóki mu starczy jedzenia w brzuchu. Radę jakoś w nocy.
To...
O, jak ziewa. Jeszcze ziewasz.
O, oko otworzył.
Jednak się zdecydował. Występy są teraz, kolego. Powiedz coś do kamery.
To jest twój debiut
Telewizyjny.
Tak.
na wielkim ekranie.
Podrapał się chyba na oko. Tamtym w środku, też tak przy kąciku.
O.
Nie chcę być gwiazdą, widzisz, no. O, tu go. O. Teraz to dopiero widać. <laughs> Ten, ten misiek ma nogę jak on to.
No wiesz, starałem się wybrać takiego, żeby był na pewno ciutek większy, ale żeby go tak za bardzo nie, nie przestraszył.
Nie przestraszyć, ale jest świetny. Jesteś trochę większy, tylko nogi zginasz, nie?
A jak często kupkę robi?
Na razie raz zrobił.
Uuu.
Ale powiedz, dopiero mam jeden dzień, jeden dzień, jedna kupa. No. Może jednak coś powiesz? Trochę bym ci tak wyciągnęła. O, ci się tutaj tak to...
No, trochę się.
Nogi zgina.
Nareszcie ma tyle miejsca wokół. Już się nie musi.
No. Zdecydowanie więcej.
Więcej powietrza. <laughs>
Wody tylko mniej w wodzie.
No tak, ale zawsze dadzą mu pić.
A.
O. Wiesz, to jest historia teraz dokumentowana.
Trzymaj się. Dokładnie.
Pierwszy dzień.
Jak trochę podrośnie, będzie można mu to wycianko.
Mm.
<laughs> Misia założyć.
No tak, w razie czego jako awaryjne. <laughs> Ech, można dotknąć?
No jasne.
Można cię dotknąć.
Jeszcze rączki ma takie e, dziadziusiowe, się śmiejemy, pomarszczone.
Ale paznokcie już ma.
No, nawet do obcięcia niektóre już. Takie mu urosły przez ten tydzień więcej.
O, przyciskam się, przyciskam.
A jest taki zgrabny, bym powiedziała, nie?
No, no.
Nie za duży, nie za mały. Nie jest grubaskiem.
Nie ciążył ci zbytnio.
No nie, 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 grzeczny był nawet. Dałam radę go dźwigać.
Tak się przyzwyczaiłeś, że się z nimi nie chciałaś rozstać.
<laughs> Ja to już go chciałam bardzo, żeby się ze mną rozstał, ale on nie słuchał, bo on nie jest zbyt grzeczny, wygląda na to.
Mhm.
Prosiłam, już mu tyle na rzeczy naobiecywałam, że...
Widzę, o, sałateczka.
Sałatka, chlebek, no elegancko.
Dietetyczna. Wiesz, ja zbytnio nie narzekałem, jak bywałem gdzieś w tych placówkach na jedzenie, bo tu się trochę schudłem przynajmniej.
A, w tą stronę. Myślałam, że jednak dobrze karmili. Nie, no tak, to jest taka dieta raczej.
Nie, raczej tych, wiesz,
Pojeść to sobie człowiek nie poje, ale no może nawet lepiej, bo tu więcej się leży niż chodzi.
Na, na, szczę- na szczęście w większości przypadków byłem ruchomy, także w razie czego mogłem do bufetu zejść.
No właśnie, to zawsze w szpitalu jest bufet. Tu też jest na dole na szczęście.
Mm. We wszystkich innych tam w Warszawie to jest
Ale u nas też jest tak, że większość jest w
U nas też
duże zdzierstwo.
centrum, czy gdzieś w mieście.
temu mamy pod Kopernikiem. Niby taka uliczka jest już na boku, taki chodnik.
I to,
I też pan od razu podchodzi dwa złote.
i to wcale też nie gwarantują, że będzie miejsce, bo jeśli ja na przykład wjeżdżam i dopiero szukam, może gdzieś się wcisnę.
A, no tak.
To.
I zazwyczaj jest wielki szpital i mało miejsc.
Nie, nie, nie.
Wstaniesz w końcu? Później będziesz w nocy szalał.
Zdarzymy się.
Zamknął oczy.
Co mi tu oczy zamykasz? O.
Pierwszy dzień u taty.
Wyprostuj nogi, będzie trochę widać, jaki jesteś długi.
Widać.
I te piątki tak. To, że są przy twarzy.
Cały czas.
A no właśnie. No to, no bo to...
On śmieją się, że będzie bokserem.
Nie, to...
Gardę, gardę trzyma.
Mhm.
Co tam się dzieje? Ale jak tylko go dostałem, te parę minut po porodzie, to od razu właśnie tak oczami tak.
Aha.
W lewo, w prawo.
Od razu oczy były otwarte i się patrzył, co się dzieje.
Oczy otwarte tak, tak.
No to, no to wiesz, nagle światło.
Właściwie nie płakał, bo ja nie słyszałam, żeby on płakał, tylko on tak gadał.
Nie, nie, tak sobie robił.
Się pogadali i później zabrali do, do taty.
Aha.
Mi go dali, bo ten... Ja siedziałem w takim pokoju, już z, z koszulą
Na fotelu.
Aha.
taką, taką jednorazową ściętą i mi go po prostu położyli, przykryli kocem i tak ze dwadzieścia trzydzieści minut.
No tak, aha. pięć minut.
No aż, aż ten, aż się przywieźli. No z dwadzieścia minut powiedzmy z nim siedziałem.
Ja.
No, tak.
I tak mi się wiercił na tym brzuchu, nogami tak.
<laughs> Się wspinał.
Głowa tak, tak.
Później jeszcze trochę też się poleżał i później ze mną, bo teraz jest, że dwie godziny muszą, musi tak być skóra do skóry, dotrzymują.
Hmm. Czy niby, niby można wymóc to, bo to jest zapewnione prawnie, ale...
Mhm.
No chyba, że jest jakiś, wiesz, wcześniak, nie wcześniak, no to wtedy siła wyższa.
No tak, no to, to nie ma wtedy możliwości.
Ale...
Ale on był tydzień opóźniak. Zamiast wcześniej.
Zmiętoli tą twarz. No.
Sprawdza, co ma.
No, ziewanko.
Matko, jaki zaspany.
No. Mówisz?
Na głowę tylko trzeba uważać.
Nie? Sinus?
Mhm. Okej, lepiej trochę. Brzuszek trzeba pomasować.
Się zobaczył. O co się stało?
Kościół.
Muszę go tak pionowo bardziej.
Może on dopiero się dowiaduje, że można trochę popłakać.
<laughs>
Nie, to już wie od wczoraj.
Lepiej, żeby za dużej wiedzy na ten temat nie miał. Słyszysz? No, skrzyki czapka ci tutaj.
Jakby mu się, jakby mu się odbijało albo cofało.
Co? Może, dlatego mówię, żebyś go bardziej pionowo wziął. O, o, ucho się zawinęło. Trzeba uważać na uszy.
Nie musi.
O, przyszła ciocia.
No co było najfajniejsze.
Już przyszła. I to jest ta fajna ciocia, co daje mleko z kurczakiem.
Z K F C?
Mhm. Tak mówi. A się dziwna. To tak mamlasz. Głodniałeś, co? Skrzaciku.
Czy na Facebooku już zamieściłaś choć jedno zdjęcie?
Nie, jeszcze nie.
No fakt, nie było kiedy. <laughs>
To nie takie proste.
Ale wiesz, tak po prostu pomyślałem, że a nuż.
Muszę wrzucić, bo tata wczoraj zrobił zdjęcia trochę aparatem. Coś taki jesteś. Cieplusi. No, co tam z tobą? Hmm? Mhm. Ta czapka też jest za mała?
Nie.
Ojejciu. Się odbiło mlekiem. Tak. Chyba nie, chyba niezbyt dobre to mleko sztuczne, co? Troszeczkę. dziesięć mililitrów to jest.
To całe śniadanie?
Za, zawrotną dawkę. Na cały dzień to są dziesięć. No. Co?
Te paluszki tak.
Na początku leczenie farmakologiczne pomagało,
Oho.
ale tylko do pewnego momentu. Potem, potem było już tylko gorzej.
Znowu.
A ten miś jest tak silny, że nie jestem w stanie tego wytrzymać, tylko, tylko ma pewną grupę. Ja jest, nie jestem w stanie powstrzymać się, żeby